Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andec i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Supermarket Simulatora, moi drodzy, i, i na wstępie co chciałem powiedzieć, a, że dziękuję za imiona dla naszego pracownika, bo jeszcze nie podjąłem decyzji, ale byliście super kreatywni. A po drugie, ktoś mi napisał w komentarzu, że a może e, zrób sobie dostawy poza odcinkiem, bo to jest nudne. Nie, bo dla mnie byłoby tylko nudne sprzedawanie. <laughs> Słuchajcie, e, zrobimy sobie tak dzisiaj, że w ogóle powiększymy sobie sklep, bo też pisaliście w komentarzach, że można by w sumie spróbować go trochę powiększyć, bo faktycznie już w tym naszym o się nie mieścimy tu i więcej półek, i regałów, i coś. Także mamy tysiąc osiemset, poczekajcie. Zobaczmy, jakie mamy billsy. No mamy jakieś tutaj billsy, o. Okej. Okay. Um, siedemset pięćdziesiąt to jest kolejna sekcja. Kupimy? Kupiliśmy. Trudno. Wydałem hajs. Pokaż mi to. A. A. Że tu... Uuu. No to gimme. Gimme, gimme, gimme. Patrzcie, hit. Pięknie będzie teraz, ja wam mówię. O. A te lodówki to w sumie, czekajcie. Mm. One tam sobie są. No i one są w sumie dobrze. No. To gitarka chyba. To nie ma, że... No i jeszcze znowu WhatsApp. Tam nie ma żarówek, ale dobra. Po... Aha, czekajcie, bo teraz nie wiem, co ja mam zamówić. Mąka, chleb, to coś i olej. <laughs> A czekaj, moment, moment. A ka- co ja... Jestem web, a kasa? Już ja potrzebuję kasować tych ludzi tu. Jakoś. Sprytnie. Ale że tutaj się wciśniemy z tą kasą? Czy gdzie? Bo ja nie, ja nie wiem, co mam zrobić. Boże! No bo ja nie wiem gdzie... Nie, no tu będziemy chyba. O, pokaż mi tak. Czy ja teraz wlezę? No wleź, wlezę. No, dobra, mamy kasę. Świetnie jest. E, idę do magazynu. Co ja tu mam? Mam wodę. Widziałem, że woda jest potrzebna. To dołożymy. O, perfekto. Dobrze. E, mamy jeszcze więcej wody. Mamy mleko. Nie wiem, tam mleko schodziło ostatnio? Nie... O, puść mnie! Czy nie schodziło? No schodziło. Nawet tro... no zeszło trochę, dobra. Okej. Zmywara. Dishwasher, proszę to tutaj. No jed. No idź, że ty.
Skandal po prostu. Nie patrzę. Kawa chyba nam schodziła. Tak mi się coś wydaje, że jakaś puska taka. No pewnie. Boże, musimy pozamawiać. Nie, ja się już w drzwi nie mieszczę. Musimy pozamawiać. Ser. Kocham ser, ale czy oni kochają ser, za nimi nie trafisz. Kochają ser, bo mogę mu zupełnić. <laughs> Czekajcie, czy to będzie... Czy to będzie to? Tak. Już nie mamy więcej, okej. No, wyprzedamy, wyprzedamy, wyprzątniemy wszystko z naszego magazynu i gitara. I zaraz pewnie będziemy gromadzić nowe, przecież znacie mnie. Puść mnie! Czemu ten kwietnik staje mi na drodze życia mego? O, mhm, full. A już więcej nie mamy takiej półki? No nie. Co tam na dole? A tam te płateczki są. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. A mydełko fa, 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 fa. Troszkę. Ktoś się śmiał w komentarzach, że przyszedł łysy, kupił piętnaście szamponów. No tak. Aha, wody już nie. No dobra. To idziemy, słuchajcie, zrobić szybkie, ale po prostu szybkie zamówienie, szybki order. To, to, to i to na pewno. To jest pierwsza półka. Kupmy. Ale wiecie co w ogóle? Poczekaj. Otwórzmy to. Niech on jest już... On jest! Otwórzmy, niech już się hajs kręci. Ja sobie powoli zakupy dorobię. No, a on sobie będzie stał i niech pracuje. No i do magazynu, proszę bardzo. Jakiś kartonik nam tu został, okej. Mąka. Czy coś tu jeszcze zostało? Pokazać mi to. Bo no, ostatnio się przekonałem, że jednak może zostać. I chleb. B, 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 b. A, to tak mało go wzię... A nie, jednak więcej niż myślałem. Żartowałem, żartowałem. O, idą już, dobra, niech idą. Ciekawe, czy będą zaraz narzekać, że hmm, tego nie ma, tego nie ma, czemu nie ma, dodaj, y, y, y. Dobra, widzę, że kawa. Z tej półki tylko kawa. To dobra, czekaj, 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 czekaj. Z tej półki, bo weź puść! Z tej półki, a tam oliwa, masło orzechowe i... O Boże, dobra, odnajdę się. Um, oliwa, masło, ryż i to. Dobra, dawaj. No, niech on sobie już sprzedaje, niech sobie czas leci, a co tam? Ja go zaopatrzę tu. Została nam jedna, jedyna mąka, hit. Czy co to? Nie, chyba mąka to jest, nie wiem już. Sól, bo zaraz będą ględzić. No. Full. Oczywiście, że full, no bo jak, żeby inaczej. Masełko orzechowe.
Dobra, full. Znaczy full, skończyło się. I oliwa. Więcej nie dodamy. A tam jest na dole basmati chyba. Którego ja tutaj nie mam, prawda? Nie, nie mam. Dobra, to czemu ja go nie zamówiłem? Co ja jestem jakiś zaćmiony? Dobra. I potem tak. Hmm. Te ciasteczka potrzebujemy takie. Wybielacze i szampony. Boże, ty mój. Te ciasteczka takie. Wybielacze, szampony. No papier niby był, ale wezmę cztery rolki. Bo to wiecie, no nie dog... O Bożu! Nie dogonicie ich. O. No i już jest hit. On tam bidula kasuje. Kasuj, chopie. Okay. Czy wszystko? Z tego wielkiego kartonu? Dobra, o. Okej. No i zostały dwa szampony. Na pokuszenie. Dobra, a co z lodówkami? No niby tu je... O, se sery? Jogurt jest too expensive. No to sorry. Co ja ci zrobię? To nie moja wina. To przychodzi się i się kupuje tańszy ser. My dołożymy go. O Jezu, jaki to jest ruch. Ja tu tworzę kasę normalnie. Dobra, idę mu pomóc, bo przecież bidula taka stoi. Zapraszam do mnie. O, pani się zdecydowała. Świetnie. Kartą. Świetnie, świetnie. No, kliknij, żeż. <clears throat> Ojej, ojej! Ale bym, ale bym... Ale bym od niej skosił? Ja, słuchajcie, wychodzę z wprawy kasowania przez to, że ja cały czas siedzę w tym asortymencie. pięćdziesiąt osiem, czterdzieści. Kropkę daj. Dziękuję ślicznie. Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia. Którędy pan wychodzi przez moją kasę? O, a tu pani się zjawiła nagle. O, co za niespodzianka. Do widzenia. Ale ja, oj, moment, bo ja widzę, y, trzeba tutaj domówić to, co to. Te mydło mamy, ale te, te płyny jakieś. Co za płyny? To. Jakieś klinery. Światełko zapalmy. No tam u mnie to bez światła widzę w tej sekcji, trzeba kupić żarówkę. Dobra, dołożyłem. Ale przestań na mnie trąbić, bo jeszcze muszę mydło dołożyć, tak? No, przecież wszystko zużyjecie, dziady jedne. Już jestem. Do widzenia. Kartą. Dziękuję ślicznie, do widzenia. Do widzenia. O, tu, nie, tu muszę koniecznie kupić żarówki, bo tu jest za ciemno. Czekajcie, tak nie może być. Hmm. Kupimy dwie. Już, już, już. Pani poczeka sekundę, bo ja doświetlam nas, tak? <clears throat> No, już troszeczkę lepiej. Do widzenia, dobranoc. Jogurt jest za, za, za drogi. No to trudno, no to weź inny, no boszu. O, pani jogurt wzięła jogurt, no i jakoś da się. Ale wiecie co, w ogóle tak myślę, czy nie kupić... Nie, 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 nie kończymy jeszcze dnia. Zastanawiam się, słuchajcie, czy nie kupić nowej licencji. Na nowe produkty. Co my tu mamy? Muszę to zobaczyć. Hmm. Picia, mamy napoje. Mhm. Albo mamy sery, miody, tuńczyka, jajka, czteropaki i cukier puder. A tu mamy kolejną licencję. Ojej. Dobra, to zrobimy zaraz szachermacher. Do widzenia, dobranoc. Patrzcie, no mógłbym skończyć dzień, ale po co, skoro my możemy jeszcze działać? O, te lampy tak krzy... <laughs> Nożem poleciał.
Do widzenia, dobranoc. Tam jeszcze pan się kasuje, widzę. Mhm. Czy ktoś jeszcze przylezie, czy już nie? Chyba nie. Dobra. Okej. Pon papa i mąka. To poszło w górę. Ojej. siedem czterdzieści. Co tam było jeszcze? To poszło w dół, tak? No tak. pięć czterdzieści. Co tam było? O Jezu, ale w ogóle jakie mamy braki, czekajcie. Hit. Pokaż mi te szampony. Na pewno. No, brakuje, oczywiście, że brakuje. Ale hit nam zrobili. Wszystko nam wymietli? No sól to totalnie poszła. Nie no, pa... Ojej. To ja muszę być przygotowany na... Co ja tu mam? Chleby chyba. Został mi ostatni. No ale chleba to oni nie biorą w ogóle, dziady jedne. Co, że niby nie piekę dobrze? Ja wam pokażę. Okej. Znowu się pozbędziemy wszystkich kartonów i trzeba będzie za chwilę zamawiać. Ale dobra, damy razie to, co mamy i już. No, puść mnie. No, dobra. Czy to poszło też w międzyczasie jeszcze? No tak, Jezus, jak oni chapią to wszystko. What? A ten chleb to już wziąłem, to co ja się z nim tu moszę? E, zmywara, zmywara też tam widziałem, że... Jezu. No to tak nieźle. Co to? Też pewnie poszło. <clears throat> Na bank, tylko gdzie to, to było tu? Tu. A woda? Nie wiem, wody... Czy ktoś kupował wodę? Tak. Kupowali. Wbrew pozorom. Dobra, i teraz czekajcie, co poszło? <clears throat> Ta mąka i te ciastka, ale coś jeszcze było. Te poszły. Gdzie one są? O kurde, no żem teraz to hit. Weź, że kup to, no przecież potarga mnie. <clears throat> Ściągnąłem metkę i do widzenia, no i już. Metkę? Cenę ściągnąłem. E, dwa mm, osiemdziesiąt. Dobra. I teraz tak. O mój Boże. Dobra, kupujemy po kolei. Papier, teraz idziemy od tej strony. Wodę mamy, jogurty.
Jogurty raz. Potem tak, papier toaletowy na zmywarka i papier toaletowy razy dwa. Szampony weźmy, mydło weźmy i wybielacze weźmy. Okej. Ale moment, moment, czekajcie, zanim wyjdziemy z kompa, to musimy... Aha, bo mamy tą pożyczkę. No dobra, niech się spłaca powoli. Dobra. Fire. Nie, nie chcemy go fireować. A co tam było? Czekajcie. Okej. Mm. Kupiłem to. Tak. Jogurciki. Zacznijmy od jogurtów dzisiaj. Okej, trochę dołożyliśmy, niech będzie. No, zmywara musi być. Bo nie, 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 słuchajcie, to, to się tak nie da. Ja muszę trzepać hajsy na tym. O, papier. Mhm. No i pusto. I już poszło. Dobra. Tak umieścimy na razie. Co to? Wybielacz. Ok, do magazynku na razie. Proszę bardzo. Szampon. Ale mydła też nie mamy. Trzeba mydło zamówić. O, właśnie jest. Hit. Ok, zostały nam trzy takie dodatkowe. Zobaczymy, jak będą dzisiaj działać. Ok, zaraz sobie otworzymy sklep, tylko ja widzę, że... O Jezu, kawy nie ma. Sól. O mój Boże. Teraz idziemy od góry. Um, pokaż mi herbata, jeszcze jest czokapiki. Jedne czokapiki. Tego też nie było. Ryżu. No weźmy jedną pełną.
Dobra. Ja otwieram. Będziemy dostawiać najwyżej. Bo zanim oni przylezą, to akurat. Okej, kawę. No już idzie. Jezu, tak szybko dzisiaj. Pan oszalał? Tu, aha, tu już nie mamy. No to, żebym otworzył niepotrzebnie pudło, ale dobrze. Nic się z tym nie wydarzy. Czokapiki. Okej. <clears throat> Okay. Mamy. No ta mąka to też jest hit. Czemu do mnie idziesz, koleś? Ja nie mogę teraz, ja mam ryż basmati do rozdania. No, ja nie wierzę. Zamykamy kasę, bo ja nie mogę tak. Te ciasteczka nam w ogóle wyszły, ej. Full, okej. Mm, teraz, o, masło tam jedne i spaghetti. Dobra, dokładamy towaru. On niech sobie teraz radzi tam na razie. Ja nie mam czasu. To już jest całość? Pokaż, tak. To to na razie nie będziemy tego otwierać. Aha, powiedział Maciek, że nie otworzy, ale otworzył. Cukier, puder i sól na pewno jeszcze. Dobra. Bo się kończy. Tam by się spokojnie zmieściło więcej, ale nie. Ale nie. Dobra. Herbatę mamy. Ojej, a tu w ogóle nie ma tego. Hit. Co i tak wykupują to?
Puść mnie. Chyba kupiłem za dużo w ogóle tego. No. Wystarczyłyby dwa kartony, ale nie. Nie, trzeba kupować. Jezu, więcej, więcej, więcej. Okej, a tutaj jak? Mleko i jajka. No, zostało nam, abyśmy wyrzucili hit. Bo tego nie widać. Nie to. Tam jest taka kolejka, że szok. No, ale on dobra, niech on sobie radzi. Niech on sobie radzi. Um, dobra, ale weźmy ten, tę oliwę z oliwek jeszcze. Gdzie ona była? Czemu to jest pusty karton? Nie mam tej oliwy z oliwek już. Dobra, teraz jestem zadowolony. Idę ich kasować, bo już tam będzie jakiś zaraz nerw pewnie. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Dziękuję ślicznie, do widzenia. trzydzieści cztery, czterdzieści pięć, do widzenia. Mamy wszystko na półkach, tak patrzę, wiecie. Dobra, idziemy zapalić światło. No dobra, stoją w kolejce, jest gitara. O, dzisiaj widzę, że mania na papier. Bo znika. Mhm, a tu? A może pan by chleb wziął? Naprawdę, on już czeka na was, ten chleb. On poszedł tam, no patrzcie, co za łeb. A ja tu specjalnie sterczę przy tej kasie. A ta pani trzy mydła? Co pani się będzie tak... Znaczy ja nie wnikam, nie?
No, ruch się... Teraz się znowu ruch rozkręca. Pasta is too expensive. No a to przepraszam, to trzeba wziąć inną. O Jezu, to po co pani trzy szampony? No przepraszam, to zamiast dwóch, trzech szamponów to pastę wziąć. pięćdziesiąt, trzydzieści. No wszystko niech mi zabrzęczy w, te, w telefonie u mnie. Hit. Ja miałem kupić nową licencję. Nie wierzę, co zrobiłem. Zapomniałem kupić nowej licencji, nowych produktów, żebym otworzył sklep, no i poszło. czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. Hit. Hit, hit, hit. O Boże. To teraz żem narobiłbym. Co, nie ma szamponu już? Jezu, go nie wymietli. Nie wierzę. Co byś tak powymiatali to wszystko mi z półek? No to ja chyba idę donieść. A tu jest w ogóle ciemno. Gdzie jest ten szampon? Zaraz. Przecież wy już nic nie macie na półkach, ludu. Gdzie ja z tym kartonem lecę? dwadzieścia dwa siedemdziesiąt pięć. Dzięki wielkie. Cleaner. No cleanera też nie ma. Hit! To ja myślę, słuchajcie, że albo zrobimy dwóch pracowników i ja będę zaopatrzeniowcem, bo ja już tego nie, nie wiem, no tak mi się siedemdziesiąt pięć zero pięć. No taki, taki w ogóle to ja mam teraz taką myśl błyskotliwą. Wow, dwa tysiące zarobiliśmy dzisiaj, znaczy ogólnie wow. Czy ktoś jeszcze przylezie, czy już mogę zakończyć dzień? Bo mogę zakończyć. Dobrze, to zakończamy. No i perfekcyjnie. T. Dobra, to, to sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Paid automatically. Aha, on dostał osiemdziesiąt. No dobrze, dobrze. A ja zapłacę, wiecie co, ratę może od razu. Payments. No i gitarka. Dobrze, moi drodzy. Lowki, kiski, besaski. Buziaka ja was bardzo mocno i serdecznie. I słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, cześć, buzi, do następnego. No i oczywiście pa pa.